Siema, jestem Trzeci, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Yeet a Plane, czyli w symulator, w którym rzucamy po prostu samolotami z papieru, a więc oczywiście tutaj klikam E i zobaczmy, aha, jesteśmy, słuchajcie, za blisko, możemy sobie chyba stąd dopiero rzucać, więc klikam E, jak widzicie, rzucam sobie samolocikiem z papieru i trafiam tutaj przez obręcz, a więc wy w tym momencie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, no oczywiście ja już sobie tutaj e, mogę zobaczyć w sumie, co mamy tutaj w ogóle w tej gierce tutaj po lewej stronie, bo jak widzicie, tutaj mamy sporo rzeczy. Tutaj mamy jakąś maszynę, e, to na razie mnie za bardzo nie interesuje. Tutaj mamy indeks, ok, tutaj mamy jakieś jajka również, ok, dobra. E, tu oczywiście mamy topkę. Mamy oczywiście również tutaj przed nami jajka, ale oczywiście na razie mam za mało monet i w ogóle no pieniędzy, żeby móc kupić to wszystko. E, ale słuchajcie, mamy takiego spina, więc myślę, że możemy sobie, słuchajcie, to tutaj e, zakręcić tym spinem, więc uwaga, zobaczmy, co tutaj e, nam się wylosuje. I mamy tutaj, słuchajcie, jak widzicie, dwa razy szczęścia na pół godziny, więc bardzo fajnie, ok, mamy tutaj coś takiego. No i co tutaj jeszcze możemy zrobić w sumie? Mamy tutaj po lewej stronie też jakiegoś gifta do odebrania, więc sobie to odbierzmy. Ok, mamy tysiąc e, jakby e, pieniędzy, więc bardzo fajnie. I słuchajcie, jak widzicie, tutaj możemy sobie akurat kupić za właśnie tysiąc e, pieniędzy jajko. Więc tutaj oczywiście otwieram i zobaczmy, jaki pet tutaj wypadnie. Uwaga, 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 mamy tutaj pszczółkę. Okej, dobra, no i teraz pytanie. E, Okej, mogło być no dużo lepiej, ale mogło być też gorzej, więc no nie jest jakoś najgorzej. E, Więc wyposażmy sobie teraz tego peta. Okej, mamy, słuchajcie, to tutaj, więc wyposażamy sobie to, jak widzicie, ta pszczoła daje nam trzy razy więcej monet i e, razy jeden przecinek dwa e, gemów. Więc słuchajcie, idziemy sobie oczywiście teraz e, do tyłu, żeby sobie rzucać oczywiście dalej. E, chociaż słuchajcie, tutaj też coś mamy, więc zobaczmy sobie tutaj, co mamy jeszcze. Albo dobra, rzućmy sobie na razie i za chwilę sobie zobaczymy te kolejne rzeczy. Więc okej, dobra, proszę bardzo, uwaga, cyk, rzucamy sobie i pięknie przez obręcz oczywiście samolocik przelatuje, proszę bardzo. Rzucamy sobie w takim razie jeszcze raz, to już, to już jest trzeci rzut. Okej, dobra, proszę bardzo, mamy już ponad tysiąc monet znowu, ale jak widzicie, tutaj mamy też jakieś różne fajne rzeczy. Mamy tu jakieś codzienne nagrody, więc okej, możemy sobie tutaj coś odebrać. Mamy tutaj dwa i pół e, tysiąca e, monet, tak jakby. Ehm, więc okej, dobra, tutaj mamy jakieś też samolociki do kupowania, ale to zapewne będzie dosyć drogie, tak jest, no jak widzicie, no tutaj mamy za siedemdziesiąt pięć tysięcy dopiero samolocik, a ja mam cztery tysiące i tutaj na razie raczej się na tym nie będę skupiał. Tutaj mamy też portal do jakichś kolejnych światów, tutaj widzicie, mamy kolejne krainy w ogóle też, ale słuchajcie, myślę, że na tym na razie nie ma co się skupiać, tylko po prostu możemy sobie zacząć rzucać dalej, więc okej, rzućmy sobie na przykład stąd, zobaczymy, czy się uda, okej, uwaga, i udało się, trafiłem przez obręcz, okej, dobra. Więc możemy sobie tu oczywiście rzucać, więc rzucamy sobie tutaj cały czas do przodu, oczywiście, proszę bardzo, cyk. Na razie cały czas trafiam i pytanie, czy jeśli oddalę się, to w końcu nie trafię, okej, uwaga, rzucamy i zobaczmy. No myślę, że to już może być za daleko, a nie, jak widzicie, trafiam i tak. No ciekawe w sumie, słuchajcie, to idziemy sobie w takim razie jeszcze dalej, na przykład za tym drzewem, okej, dobra, i spróbujmy teraz stąd, uwaga, proszę bardzo.
I czy uda się trafić? Jak widzicie, udało się, dobra. E, idzie mi naprawdę całkiem dobrze, bo widzicie, na razie wszystko tutaj trafiam, ale tutaj no już stąd może być problem. Uwaga, zobaczmy. No i tutaj już chyba będzie za daleko niestety. Okej, no jak widzicie, tutaj już się nie udało, w końcu się nie udało. E, dobra, w ogóle mamy, słuchajcie, za trzy sekundy niecałe już teraz e, gifta do odebrania kolejnego, więc odbieramy sobie kolejny prezencik. Okej, sto gemów, dobra. Odbieramy sobie to, tylko nie wiem, czemu na razie tych stu gemów nie dostałem. No, trochę dziwne, bo odebrałem to, a nie dostałem tego. E, troszeczkę dziwne, ale dobra, no trudno. E, mamy tutaj też jakieś ulepszenia, jak widzicie. Możemy tutaj ulepszać siłę, celność oraz e, prędkość. Więc ulepszę sobie może, słuchajcie, siłę, ulepszymy sobie również tutaj e, celność i w sumie jeszcze sobie to ulepszymy trochę, ok, na trzeci poziom i w sumie szybkość sobie też ulepszymy. Wszystko na trzeci poziom. I w sumie jak widzicie, mam całkiem sporo tych monet, bo mam ponad osiem tysięcy, więc w sumie myślę, że możemy sobie otworzyć jeszcze jakieś jajka w takim razie, więc otworzę sobie kolejne jajko, ok, dobra. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy tutaj znowu pszczołę, okej, dobra. I otwórzmy sobie w takim razie jeszcze kolejne i uwaga, zobaczmy, co będzie tutaj. Mamy tutaj w kolejnym jajku teraz świnię. Niestety jest to, słuchajcie, no gorszy traf niż ta pszczółka, ale dobra, wyposażamy sobie te pety, bo e, tutaj widzicie na górze mamy maksymalnie trzy do wyposażenia, więc sobie wyposażmy w sumie e, wszystkie, jakie mam aktualnie. E, no i dobra, słuchajcie, myślę, że możemy sobie w takim razie ulepszyć jeszcze e, moje umiejętności dalej, więc ulepszę sobie tu, słuchajcie, na wszystko na czwarty poziom i jeszcze na piąty i myślę, że możemy sobie tutaj e, spróbować rzucać dalej tym samolocikiem, więc okej, idziemy sobie tutaj, proszę bardzo, idziemy sobie jeszcze dalej, jeszcze dalej i no spróbujmy może teraz stąd. E, zobaczymy, czy się uda, powinno się udać, okej, mamy sto procent tutaj, em, że się uda, chyba, bo tam pokazywało nam sto procent, więc okej, dobra, proszę bardzo, teraz dziewięćdziesiąt osiem procent. No i uwaga, jak widzicie, trafiam i sprawdźmy, czy będę mógł trafić z samego końca tej krainy. Y, już dalej nie można iść, więc rzucamy sobie oczywiście stąd i uwaga, zobaczmy, czy uda się trafić i tak jest, jak widzicie, udało się z całej krainy, z, z samego końca, więc bardzo fajnie. No i tutaj teraz wypadałoby, żeby mm, odblokować sobie kolejną krainę, więc rzucamy sobie cały czas teraz z końca mapy, no i może uda mi się odblokować tę kolejną krainę. Myślałem, że będzie to dosyć trudne, ale jak widzicie, no może się to udać, bo mam już, jak widzicie, no prawie jedną czwartą tego, co potrzeba na tamtą krainę, więc może teraz się uda. Jak widzicie, tutaj teraz trafiam bez problemu nawet z całej jakby tej krainy, z samego końca. E, więc tutaj tak naprawdę brakuje mi teraz monet, bo jak widzicie, umiejętności jakby już są. Dobrze, że sobie to wszystko ulepszyłem, bo teraz już bez żadnego problemu cały czas trafiam w to, przez tą obręcz. E, więc dobra, lecimy sobie tutaj oczywiście dalej, proszę bardzo, rzucamy. No i okej, dobra, znowu trafione. E, I no dobra, rzucamy sobie w takim razie jeszcze e, po raz kolejny, dobra i cyk, mamy tutaj, jak widzicie już, no prawie połowę e, tego, co potrzebujemy do kupienia kolejnej krainy, bo mamy już prawie pięćdziesiąt tysięcy e, monet, e, mamy już nawet teraz ponad pięćdziesiąt tysięcy, więc okej, dobra, rzucamy sobie to wszystko. Proszę bardzo, okej, dobra, cyk. I w sumie gdybym miał lepsze pety jeszcze, no to bym sobie szybciej dostawał em, jakby tych pieniędzy, tych monet, że tak e, to nazwę. E, oczywiście jakby no tutaj niby to nie są monety, ale e, wiadomo, o co chodzi. E, Okej, dobra, rzucamy sobie oczywiście, mam już siedemdziesiąt tysięcy ponad. No i gdybym sobie w sumie potwierał jakieś lepsze jajka, to no wiadomo, że już pewnie nawet bym miał te sto tysięcy, bo bym miał jakby większe mnożniki przy tych petach, ale słuchajcie, jak widzicie, i tak nie idzie tak źle, mam już ponad osiemdziesiąt tysięcy, no i tutaj na spokojnie myślałem, żeby, że mi się tego nie uda zrobić, ale jak widzicie, no jestem cały czas coraz bliżej właśnie e, odblokowania tej krainy za sto tysięcy monet, e, więc okej, no to jeszcze kilka rzutów i będę to miał. Myślę, że jakieś dwa rzuty może i się to powinno udać, więc okej, rzucamy sobie, proszę bardzo, cyk. I no teraz, no właśnie drugi rzut mm, od wtedy, no i teraz myślę, że już będzie właśnie sto tysięcy monet ponad po tym rzucie. Ok, jak widzicie, mamy już nawet sto trzy tysiące, więc oczywiście odblokowujemy sobie kolejną krainę. Proszę bardzo, oczywiście, że chcę kupić, kupujemy, jak dzisiaj jestem na kolejnej krainie. Tutaj też coś mamy, mamy tutaj jakieś ulepszenie w ogóle. Zobaczmy sobie, tutaj mamy. E, mamy tu ulepszenia za gem oczywiście, ale jak dzisiaj, no niestety ja na razie niczego sobie stąd nie mogę kupić, bo mam tylko sto gemów, więc no niestety nic sobie stąd nie kupię. Mm, ale słuchajcie, spróbujmy sobie rzucić właśnie na tej krainie już samolocikiem, więc rzucamy sobie oczywiście, proszę bardzo, i zobaczymy, czy się uda. Okej, i jak widzicie, udało się, udało się tutaj trafić również, więc idźmy sobie może jeszcze dalej i spróbujmy teraz za tego kamienia na przykład sobie rzucić. Okej, proszę bardzo, dziewięćdziesiąt osiem procent i no tutaj już za daleko niestety, za daleko. E, więc słuchajcie, podejdźmy sobie troszeczkę bliżej i rzućmy sobie na przykład stąd. No słuchajcie, no też za daleko, też za daleko, więc słuchajcie, myślę, że możemy sobie podejść oczywiście tam na sam początek jakby tej mapki i troszeczkę się poulepszać, więc okej, dobra, idziemy sobie oczywiście do przodu, mm, okej, no i myślę, że możemy właśnie sobie tutaj, e, chociaż sobie może nie tyle co ulepszyć, co słuchajcie, w ogóle myślę, że warto było otworzyć nawet jak, jakieś jajko lepsze w sumie, bo jak widzicie, brakuje mi całkiem niewiele, żeby otworzyć sobie to jajko, więc nawet sobie rzućmy może gdzieś stąd i myślę, że powinno się tutaj udać to wszystko e, właśnie zdobyć, żeby mieć te dziesięć tysięcy monet, ok. No i mamy już ponad dziesięć tysięcy, więc sobie oczywiście podejdziemy do tego jajka, no i tutaj e, jakiegoś lepszego peta e, za chwilę no trafimy, więc ok, otwieramy i zobaczmy, co tutaj będzie. I mamy tutaj, słuchajcie, takiego e, oto peta, mamy taką beczkę i jest to pet, na którego było dwadzieścia trzy procent szans, więc całkiem ok. Mm, no na pewno to mój najlepszy pet, całkiem dobry traf, więc wyposażmy sobie to oczywiście tego peta i zobaczymy, ile on tutaj daje. Jak dzisiaj daje on razy dwanaście e, monet i razy jeden przecinek trzy gemów. I mamy też jakiegoś gifta do odebrania kolejnego, więc odbierzmy sobie tutaj i mamy tu jakiegoś O P peta, więc słuchajcie, no tutaj całkiem mocny pecik teraz. I on tutaj, słuchajcie, jest jeszcze lepszy, więc wyposażamy sobie go oczywiście. On jest dwa razy lepszy nawet od tej beczki, e, jeśli chodzi o monety, więc naprawdę bardzo fajnie i zobaczymy sobie, słuchajcie, jak to teraz będzie wyglądało, jeśli sobie rzucimy. Albo nawet jeszcze się, a nie, już się za bardzo raczej nie będę mógł lepszyć, więc sobie spróbujmy może rzucić i zobaczymy, ile dostanę monet za rzut już jakby z tej właśnie drugiej krainy. Więc dobra, jestem już od teraz na drugiej krainie, więc rzućmy sobie stąd. No i zobaczymy, ile dostanę monet z tymi petami i uwaga, zobaczmy, no jak widzicie, całkiem sporo, nawet bardzo dużo.
Więc słuchajcie, naprawdę jak widzicie, już to mega fajnie tutaj idzie. No i myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to na tyle, trzymajcie się, no i cześć!